Hejka wszystkim, a w dzisiejszym odcinku jedziemy na jazdę na, na dementorze z Alicją. Alicji na razie przy mnie nie ma i ona właśnie trenuje już. I czwarty raz to nagrywam, bo cały czas mi się telefon spadał albo coś, bo jest śnieg. I no, teraz będzie jakaś muzyka, dość, i dzisiaj będzie, właśnie kochacie ten, te długie filmy, więc dzisiaj jest dziewięciominutowy film, bo wy dużo lubicie takich filmów. I teraz będzie jakieś y, ujęcia z galopu na dementorze, ale nie będę nic gadała, będzie jakaś muzyka losowa, żeby tylko nie było roszczenia dotyczącego. Ale no okej, no to jedziemy na dementorze. Fajnie, że jest pierwszy śnieg. Alicja tam jest. Nie, nie widać jej. Dobra, y, to widzimy się zaraz. Y, poczekajcie sekundę. Dobra, galopuję.
Ale zapiszę czas, bo tego powoli.
<laughs> X D. Dobra, Alicja tam nie wiadomo co robi. A, tu jest. Dobra, teraz trochę z głosem, bo tam za dużo muzyki było. Dobra. Alicja na Carmen jedzie w ogóle. Nie, w ogóle nie wiedzieliście. A ja na dementorze. Dużo tam osób gra na boisku, ale to tam. O, ucho ma brudne, ale trudno. Dobra, już przerwa, potem będzie zabawa z końmi. <laughs> Jedziemy.
Ponagrywam cię.
Nie, dobra, nie musisz nagrywać, nie? Nie, nie musisz. Nie, nie się gapią osoby do mnie, ale trudno. Ja tutaj nie patrzę. Dobra, bo przerwało coś tam, nie wiem, nie dopowiedziałam się, nie dopowiedziałam się, no. E, nie wkleję wam muzyki. Jakby się ktoś pytał, dlaczego nie wkleję wam muzyki, bo e, nie mogę wkleić. Jakby nie mam takiej możliwości, więc niektóre mogą, znaczy już będę gadała zawsze. Więc no, poczekajcie.
Ala spadła z konia.
Tak, niby, nie wiem czemu. Po prostu poślizgnęło się, a ja nie spadłam, tylko stałam. Ona nie biegła.
Znaczy ona stała, nie, znaczy nie, nie zabiła się, ale na razie, zaraz będzie właśnie zabawa, na razie ujeżdżenie jest i na razie cały stan.
Ona biegła. O, bo ona skuta przecież, ona skucem. Przecież to nie spadł. Boże, co ty?
<laughs>
Co głowie? Masz. Ona, jej to smoko, jej to ukazało się. Ona kocha kamery.
Ona chce być na kamerze, no okej, dobra.
Pisio.
Miniaturka będzie, dobra. Poczekajcie sekundę, bo jak będzie coś ciekawszego, to wam włączę. Dobra widzowie, idę, idziemy się bawić. Dobra, y, idziemy się bawić.
Mój koń nienawidzi, nienawidzi chodzić po
Będziemy się tu bawić, bawić, z koniem, bawić, ale...
Nie, nie, czekaj, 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 czekaj. Ona musi coś zrobić. Ona musi coś zrobić. Czekaj, czekaj.
Wytarzać się. Dobra, może nagram to. A...
No i super.
Dementor tu. I będziemy teraz właśnie nagrywać. I jeszcze mogę nagrywać cztery minuty ponad, więc no teraz film trwa cztery minuty. Idziemy.
Co teraz? Co ona zrobi teraz?
Idzie, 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 idzie.
Co ona robi?
Cepie się. Uciekamy z dementorem.
A, bo to jest od śniegu.
On... Dementor nie lubi wody ani tego śniegu. On nie lubi, on nie lubi się tarzać w tym.
I drugiej bramy nie ma.
Ty, widzowie, to to nic nie ma.
O nie, tu nie ma nad piasku. Tu jest sam piasek.
A śniegu bardzo mało. Znaczy, są piasek, albo mi się przykleja do butów i to jest przeszkoda.
Dobra, to zrobimy tak. Pójdziemy tam, pójdę. Bo tam gdzie.
Ej! To jest super. O ja, o ja ci nie mogę, o ja ci nie mogę, o ja ci nie mogę. Dobra. Ja nagrywam już zaraz pięć minut i potem będziemy mieli czas dla siebie. Znaczy, że w ogóle nie będę nagrywała. Co to jest?
Teraz nic nie ma.
Ej, fajny śnieg.
Typowe słowa Ali. Tu nic nie ma. Nie musisz to nagrać.
Dobra.
Musisz to, taki filmik nagrać, a ja o tobie. Dlaczego? Ja, ja...
Eee, ale ktoś, on nas nagra, to nas nie wie.
Nie, zostaw, zostaw, zostaw. Bo Kamil chce tu się pobawić.
Dobra, wejdziemy tu do środka, bo ja, ja się zabiję!
Tego dopuszczaj.
Typowe słowa Leny, ja się zabiję.
Typowe słowa Leny. Dlaczego? Co? A, a, a czemu się nie spotkamy? A czemu nie z końmi? A moje słowa. Konie, konie, konie. Ciągle konie.
Śmieszne. Ej!
Typowe słowa ale. Koniarów.
Dobra, jeszcze zrobiłam kilka zdjęć na... Wyświetli wam się... Nie, nie wyświetli się zdjęcie. Dobra, piszcie w komentarzach, czy chcecie na przykład edit o tych zdjęciach, które zrobiłam właśnie w tym terenie. Chcecie taki edit? Czy chcecie?
Czekaj, konie.
Ale wiecie, bo ja nie wiem. <laughs> Ja nie wiem, jakie zdjęcia zrobić.
Patrzcie. <laughs>
Dobra, zdjęcie zrobiłam, ale...
Co ja, ja, co ja koniowi robię?
Dobra, nagrywam już długo, ale zaraz kończy mi się nagrywanie. Dlaczego to tak szybko idzie? Ja, dlaczego ja mam piętnaście procent?
Nic nie ma.
Widzowie, ja długo nie ponagrywam jeszcze. Ona mnie rzuciła.
Konia nie ma. Nie ma konia, nie ma konia.
Um, dobra, zaraz się z wami żegnam.
O, jaka dziura.
Nie, nie dam. Aaa!
<laughs>
Ona mnie rzuciła śniegiem. Nie widać tego.
Widzowie.
Dobra, ja nie będę się jakoś dziwnie robić. Ala! Aż kamerę obróciłaś. Dobra, kamerę obróciłaś.
Widzowie.
Zaraz Dementor się z wami żegna. Ale dobra.
Jedz się.
Nie lubi. Dobra, y, widzimy się w sumie w kolejnym odcinku.
Mojego konia nie ma.
Y, do jaki chcecie kolejny odcinek i co wy zrobiliście y, święta z koniem. Znaczy nie święta, ale no.
Lena, nie zejdziesz. Lena, nie zejdziesz stąd. Tu jest ślizgo. Ja tu chciałam zjechać.
Dobra.
To czekaj, zjecham.
Y, to Dementor się z wami żegna. Y, nara!